Od 4 lat regularnie, co roku w okresie właśnie czerwca robimy dla Was nowość od marki Arai. Tym razem jest to Profile V, który jest najtańszym kaskiem w ofercie tego producenta. Mimo że jest najtańszy, to nie znajdziemy tutaj jakichś specjalnych cięć budżetowych czy plastikowej skorupy. To, co łączy te kaski z innymi Arai, to fakt, że jest zbudowana z dokładnie takiej samej skorupy, jak chociażby Chaser X czy Renegade, którego mieliśmy w tamtym roku. Czyli mamy tutaj skorupę wykonaną w technologii SFL Super Fiber Laminate. Jest to skorupa dwukrotnie droższa w pozyskaniu, natomiast jest o 40% mocniejsza niż standardowe włókno szklane i używa jej głównie Arai. Tak samo jeżeli chodzi o rozmiary tych skorup, jest ich aż 6, gdzie większość producentów daje 2, maksymalnie 3. Dlaczego tak dużo? Chodzi o to, że zmienia się nie tylko środek, czyli więcej tych poduszek, ale zmienia się także skorupa, zmienia się ciężar tego kasku. Zwyczajnie jest to także droższe w produkcji, więc mało producentów decyduje się na to. A warto, ponieważ te kaski zupełnie inaczej leżą na naszej głowie. Mamy także ten sam wizjer, który występował do tej pory w droższych kaskach, więc kiedy na przykład mamy rx7v i kupimy taki dla swojej żony, to te wizjery można sobie zamieniać. Coraz więcej producentów stosuje delikatne zatrzaski czy zamknięcia wizjerów. Jednak to zapięcie jest na tyle mocne i na tyle przemyślane, że w zasadzie nawet mocne uderzenie podczas wypadku w wizjer nie sprawi, żeby ten wizjer się otworzył. To zapięcie będzie go trzymać. Jak przystało na Arai, mamy tutaj także odpowiednią wentylację i punktem charakterystycznym tej wentylacji, że jest ona także na wizjerze. Nie ogranicza to w żaden sposób widoczności. Te brewki są naprawdę mało widoczne od środka, natomiast sprawiają, że na naszą część czołową faktycznie wlatuje więcej chłodnego, świeżego powietrza. Standardowo mamy otwieraną wentylację na szczęce, w prosty sposób natomiast działa. Mamy także regulowane dwa wloty powietrza w górnej części skorupy kasku. Są one regulowane za pomocą małych przycisków, natomiast tak wyprofilowane, że bez problemów podczas jazdy w rękawicy znajdziemy i otworzymy lub zamkniemy ten wlot wentylacyjny. Z tyłu mamy trzy wyloty gorącego powietrza. W zasadzie wszystkie są w ogóle nieregulowane, one są na stałe otwarte. Jeden główny pod spoilerem, dwa z boku i co ciekawe czwarty to jest ta harmonijka, która wyciąga z naszej wyściółki wilgoć, gorąco i po prostu wyrzuca na zewnątrz. To też jest ciekawe, bo taką rzecz znajdziemy głównie w kaskach Arai. Z innymi markami się jeszcze nie spotkałem, aby coś takiego było. To, co jest jeszcze standardem dla Arai poza skorupą, to fakt, że została ona opracowana w technologii R75 i pod tą nic nie mówiącą nazwą kryje się filozofia jajka.
I w tej filozofii jajka chodzi o to, żeby ten kształt był jak najbardziej obły, żeby pod względem aerodynamicznym w żaden sposób nie ograniczał powietrza, ale najważniejsze jest, żeby podczas uderzenia żaden z tych elementów nie hamował kasków, żeby on swobodnie przeszedł po przeszkodzie. Dzięki temu zamiast przyjąć siłę uderzenia, staramy się po niej przesuwać. Dlatego też jest ta twarda skorupa, żeby ona się tak nie odkształcała, tylko żeby przesuwała się po przeszkodzie. Zobaczcie, że ta technologia jest na tyle mocno przesunięta, że wszystkie spoilery są plastikowe, one są specjalnie przyklejone, podczas wypadku będą odpadały i nawet wizjer jest jakby w głębi tego kasku. Tutaj z każdej strony mamy nawet takie specjalne zabezpieczenie tego wizjera charakterystyczne dla marki Arai, żeby tutaj się przesuwało po prostu. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, tutaj także mamy specjalne wzmocnienie z boku. Nazywa się Hyper Ridge. Wzmacnia po prostu skorupę pod odpowiednim kątem, ona została ukształtowana. Te wszystkie rzeczy możemy spotkać także w Araiach typu Chaser X albo Renegade V. W zasadzie pod tym względem on się niewiele różni. Ok, mamy troszkę inną wentylację, mamy troszkę inne spoilery. W zasadzie szyby są dokładnie takie same. Takie same mamy także zapięcie podwójne D. Tutaj jakby Arai w ogóle nie stosuje innego zapięcia. Zmieniła się wyściółka w środku. Ona jest z troszkę innego tworzywa, natomiast jeżeli chodzi o wnętrze, to jest ono uformułowane w identyczny sposób jak w wymienionych przeze mnie kaskach, ponieważ tutaj też są już te poduszki nowej generacji, które bardziej opierają się na dole szczęki, uwalniają nasze policzki i dzięki temu mamy raz, że swobodne czucie w kasku w środku, dwa, łatwiej się rozmawia przez interkom, ponieważ tutaj także mamy specjalne miejsce na interkom, możemy sobie go zamontować i bez żadnych problemów rozmawiać. Jedyna rzecz, do której mógłbym mieć zastrzeżenia, to podbródek. Raz, że jest on niewielki, on mógłby być troszkę większy, a dwa, że z jednej strony on delikatnie wyskakuje, trzeba go mocniej po prostu wpiąć, to jakby nie skreśla absolutnie jego funkcjonalności, natomiast tutaj widać, że jest to trochę inaczej zrobione. I to jest w zasadzie jedyna rzecz, jedyna taka różnica. W tym kasku jeździłem m.in. na pięknym motocyklu, jakim jest MV Agusta Dragster 800 RR. I tamten kask będzie pasował nieźle, ponieważ jest to drogi motocykl i mamy także drogi kask. Tutaj warto dokupić ciemną szybę lub na przykład dokupić sobie system ProShade, ponieważ on także jest dostępny. Wtedy mamy zewnętrzną blendę na tej szybie. To jest generalnie rzecz jakby moim zdaniem niezbędna. Nie jest tania, ale też te szyby są niezwykle wytrzymałe. Odporne nawet na penetrację zewnętrzną. I to bada m.in. Snell. I ta szyba jest taka sama jak w rx7v, w tym najwyższym modelu. To też warto zaznaczyć. Za Profile V musimy zapłacić w wersji bez malowania 2199 zł. I jest to tak naprawdę o około 400 zł mniej niż za Renegade V czy Chasera X. Profile V tak naprawdę jest bardzo podobny do pozostałej oferty kasków Arai. Dlatego trzeba pomyśleć troszkę szerzej. Te kaski są na tyle odrębną niszą samą w sobie, że w zasadzie nawet nie pomyślałem o tym, żeby porównywać te kaski do konkurencji, bo jeżeli chodzi o konkurencję, no to głównie liczy się tutaj Shoei. Można pomyśleć jeszcze o Bellu, ale już na przykład bardziej popularne marki, jak hjc, Shark, to jest jakby zupełnie inna liga. Można troszkę ponarzekać, że pod względem stylistycznym, wizualnym za 2000 zł kupimy kask, który będzie bardziej bajerancki niż Arai. Te kaski zwracać uwagę będą tylko osób, które znają się na motocyklach, znają się na kaskach i wiedzą, że kiedy mamy te logo, to zapłaciliśmy nie za to, żeby zwracać na siebie uwagę, a za to, żeby mieć bezpieczeństwo. Ponieważ żaden inny producent na świecie nie robi tak wytrzymałych skorup, tak dobrego EPS-u i tak dobrego dopasowania do głowy. I w zasadzie za to właśnie płacimy, kiedy kupujemy kaski tej marki. A Profile V jest wstępem do tego, abyś znalazł się w rodzinie Arai. Dajcie znać, czy Wy również jeździliście w takich kaskach. Co ciekawe, jest sporo dni otwartych w różnych sklepach, w różnych miastach, gdzie można sobie nie tylko przymierzyć taki kask, ale wziąć go także na przejażdżkę i na własnej skórze poczuć, czym są kaski Arai. A my widzimy się już wkrótce w kolejnych materiałach. A, ciekawostka, jeżeli zainteresował Was ten motocykl, bo na pewno Was zainteresował, bo jest strasznie widoczny, to to jest właśnie nowa R1 przygotowana przez Apex Clan w wersji z rekinem.